Dzisiaj chciałbym przedstawić, jak zaoszczędzić w sklepie internetowym na zakupach zdrowej żywności. Jak wejdziemy na stronę marketbio kropka p l, to należy zwrócić uwagę na kilka aspektów, żeby zrobić oszczędne zakupy. Żeby mieć jakiekolwiek rabaty na każdy produkt w sklepie, należy się zarejestrować i zalogować. Ja już mam założone konto i wtedy mam z automatu pięć procent rabatu na każdy produkt. Oczywiście na różne produkty mogą być znacznie wyższe rabaty dla różnych kategorii, ale to jest rabat podstawowy. Także od razu zgodnie z regulaminem uczestniczymy w programie rabatowym i składając każde to zamówienie, czy to jesteśmy zalogowani, czy nie zalogowani, ale robimy to na ten sam e-mail, to sumowane są punkty. Jeden punkt za jedną wydaną złotówkę. No i ja tutaj mam osiem procent rabatu, dwieście cztery punkty brakuje do kolejnego progu rabatowego, dziewięć procent, czyli wydałem tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych do tej pory. I mam tutaj zawsze na swoim koncie i tabelkę, i stan. Dostaję też e-mail po odebraniu od kuriera zamówienia, jak wygląda mój stan programu rabatowego, więc lojalność to jest coś, co jest nagradzane w sklepie marketbio. No i następna sprawa to, aby nie płacić za wysyłkę, trzeba budować koszyk. Od czego zaczynamy budować koszyk? Jeżeli nie mamy konkretnej listy produktów, czy to z poprzednich zakupów, jest automatycznie budowana lista zakupowa. Możemy wybrać produkty, które wcześniej zamawialiśmy i wkładać je do koszyka ręcznie, zaznaczać na liście, zobaczyć, które są dostępne, które są niedostępne, a które zostały wycofane z oferty. Więc mamy tu pełny wgląd po to, żeby robić zakupy szybko, te, które już mamy produkty przetestowane i uzupełniać koszyk, ale też możemy przeglądać, wyszukiwać produkty, sprawdzić super oferty. Tu na pewno są wysokie rabaty, ponieważ na te produkty chcemy zawojować internet, konkurować z całą Polską. No i te produkty, które nas interesują, możemy sobie dodawać do koszyka. Także, aby ułatwić nam decyzje zakupowe, będziemy mieć sugestie, co inni klienci kupili, jakie są produkty podobne. Może nam się przypomni, że jakiś produkt chcemy. I tutaj mamy konkretne rabaty. Możemy sprawdzić, jak historia ceny zmieniała się danego produktu. Więc te super oferty zawsze warto przeglądać pod kątem produktów. O, złoty osiemdziesiąt trzy to jest naprawdę super oferta. Daty minimalnej trwałości też są podane zawsze przy produktach, które mają takie daty, więc to na przykład jest produkt w super ofercie. No i też są sezonowe produkty, na przykład kategoria na grilla. Jak chcemy sobie coś na grilla kupić, na przykład ketchup, jalapeno, coś na nadchodzącą okazję, na przykład na Dzień Ojca, jak ma na przykład nadciśnienie. Warto też zwrócić uwagę na rabaty do trzydziestu procent, to mamy wysokie rabaty, także konkurujemy tymi produktami w internecie.
Produktów mamy na stanie bardzo dużo, więc każdy, kto chce zdrowo się odżywiać, znajdzie coś dla siebie. No, przy każdym dodaniu do koszyka nie musimy patrzeć i liczyć, ile zostało nam do darmowej dostawy, bo wyświetla się to na podsumowaniu trzydzieści siedem złotych, więc już niewiele brakuje, aby kolejny etap oszczędzania, czyli darmowa dostawa, był zaliczony. Coś tu ma krótką datę. Najlepiej spożyć przed, to nie jest data należy spożyć przed. Możemy za pół ceny coś kupić. O, już mamy bezpłatną wysyłkę, więc tutaj na pewno zaoszczędziliśmy. Oprócz rabaty trzydzieści procent warto zobaczyć, jakie nowości pojawiły się w sklepie. Zdrowa żywność cały czas się rozwija. Także co miesiąc zmieniamy ofertę miesiąca, czyli produkty, które mają niższe ceny i można też dostać swój rabat. To, czy produkt rzeczywiście ma niższą cenę, możemy oczywiście zweryfikować. Czyli jak wejdziemy, załóżmy, w chrupki kukurydziane i jest tu nasz rabat osiem procent, była cena sześć trzydzieści jeden. Widać, że historia ceny pokazuje, że ona zmalała, więc jest to na pewno oferta miesiąca. Czyli jak przejdziemy do koszyka, mamy już ten koszyk wypełniony na darmową dostawę dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli sami nie jesteśmy w stanie zbudować tej kwoty, to możemy to zrobić ze znajomymi. Jak to zrobić, już pokazuję. Możemy dodać produkt do ulubionych, stworzyć nową listę, na przykład zakupy piętnasty zero szósty dwa zero dwa trzy. To jest akurat dzisiejsza data. Stworzymy, dodaliśmy do tej listy. I tak będziemy mieć tworzoną listę wspólnych zakupów. Możemy się podzielić tą listą, czyli podamy komuś link do tej listy. Będzie mógł sobie przejrzeć. Też może nam przesłać link do listy i dodamy produkty wtedy do koszyka z jego listy i zamówimy wspólnie. Więc i pod kątem ekonomicznym, i ekologicznym budowanie zamówień na dwieście pięćdziesiąt złotych jest korzystne. Tutaj możemy zobaczyć, jakie mamy rabaty. Możemy zwiększyć w razie czego ilość sztuk. Jeżeli przekroczymy sto pięćdziesiąt złotych, to mamy do wyboru jakieś prezenty. Zazwyczaj to są produkty z krótką datą, więc wybieramy coś, co nam odpowiada.
Co potrzebujemy, co chcemy wypróbować. No i w ten sposób kupiliśmy produkty, po pierwsze, które potrzebujemy, po drugie, z odpowiednimi rabatami, po trzecie, z darmową wysyłką. Otrzymaliśmy gratis do zamówienia, więc ten koszyk jest na pewno ekonomiczny. No i także jest perspektywa, że w moim przypadku, jak złożymy na te trzysta piętnaście złotych, to brakuje nam dwieście cztery, to następne zamówienie już będziemy składać na dziewięcioprocentowym rabacie, który będzie przypisany na stałe do naszego konta i za kolejne dwa zamówienia będziemy mieć dziesięć procent. I tak będziemy budować rabat na naszym koncie, dlatego istotne jest, żebyśmy mieli w naszym sklepie marketbio duży wybór produktów. No jest naprawdę ogromny. Cały czas go powiększamy, optymalizujemy i także przyjmujemy wszystkie sugestie, żeby wprowadzić produkty nowe do oferty. Wszystko to związane jest ze zdrowym trybem życia. Podstawą oczywiście jest wiara, to jest podstawa zdrowego trybu życia, a potem odżywianie, ruch, suplementacja, inne aspekty, nawet jak zdrowe, bezpieczne środki czystości, czy bezpieczne kosmetyki, ubrania bambusowe. Także zapraszamy na zrobienie oszczędnych zakupów w marketbio.